Cześć wszystkim, witam Was bardzo cieplutko na kanale M K P W P, czyli moje kochane pupilki w podróży. Na moim i moich pupilków kanale będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda życie moich pupilków w domu, jak i zarówno w podróży przyczepą kempingową. Chciałabym Was wprowadzić w ten piękny świat ze zwierzaczkami, pokazać, jak zaskakująco piękne i nieprzewidywalne mogą być zwierzęta, ale również jak wiele można się od nich nauczyć. Na tym kanale zobaczycie również, że podróżowanie z dużą gromadką zwierząt nie jest niemożliwe, a wręcz przeciwnie. Małą ciekawostką może być to, że świniaczki, ślimaczki i Elunia były już w Chorwacji, przejezdnie w Czechach, Austrii i Słowenii i zwiedziły już ponad połowę Polski i Szwecji. W tym roku zwiedzą następny piękny kraj, a jaki to będzie, dowiecie się w następujących filmach. Moje zwierzaczki to piesek Elizabeth, w skrócie Eli. Jest ona rasy shih tzu i ma dziesięć lat. Kocha spać, ale również podróżować, nawet jeśli potem odsypia dwa tygodnie. Kocha przytulaski. Jest bardzo towarzyska i wobec wszystkich bardzo przyjazna. Uwielbia bawić się z kotkiem i świniaczkami. Bardzo lubi patrzeć na rybki i ślimaczki. Jest taką mamusią dla wszystkich moich zwierzaczków. Jest najwspanialszym i najukochańszym pieskiem na świecie. Kotek, Buster, nazywany również jako Klakier, ma osiem lat. Tak samo jak Eli, kocha spać i jeść. Jest większy od Eli. Jest kotkiem podwórkowym. Śpi w piwnicy, ale czasami jest wpuszczany do domu. Wtedy zazwyczaj śpi z Eli. Buster jest bardzo przyjazny i łagodny. Buster to najukochańszy i najłagodniejszy kotek na świecie.
W terrarium jest jedenaście sztuk afrykańskich ślimaków Ahatina fulica. Mam je od ośmiu lat, a mój najstarszy ślimak ma sześć i pół roku. Mój najdłużej żyjący ślimak miał siedem lat. W małym akwarium obok terrarium są tam dwa siedmiomiesięczne skalary, Szasza i Aro, samiczka i samiec, dwa kieryski albinusy, Ali i Bonnie i jeden glonojad mini dragon albinos. O tym dużym akwarium dowiecie się więcej w kolejnych odcinkach. Zobaczycie cały proces tego, jak to akwarium powstawało. W klatce są dwie świnki morskie, kawie domowe, Bepsi i Sherry. Sherry ma jeden rok, trzy miesiące i jeden tydzień, a Bepsi ma jeden rok, jeden miesiąc i trzy tygodnie. Sherry to świnka rasy krótko- i długowłosej, a Bepsi to świnka krótkowłosa, jak to woli gładkowłosa. One również bardzo lubią podróżować i bawić się z Eli. Uwielbiają jeść zieloną trawę, większość warzyw również im podchodzi. Bardzo lubią mieszanki ziołowe. Kochają przytulaski i pieszczoty. Filmy będą wrzucane w czwartki i soboty w godzinach siedemnasta trzydzieści do osiemnastej trzydzieści i na miarę możliwości w poniedziałki. Zazwyczaj wtedy, kiedy jakiś film zostanie podzielony na dwie lub więcej części. Oczywiście, jeżeli w jakiś dzień nie będzie filmu, o tym Was powiadomię. Filmy będą wrzucane z opóźnieniem, ale to dlatego, żebym ja i Wy mieli pewność, że filmy będą wrzucane w zaplanowane dni. Oczywiście, gdyby coś miało się zmienić, zostaniecie powiadomieni jako pierwsi. Bardzo Wam dziękuję za oglądnięcie tego filmu. Był to taki mały wstęp do kanału M K P W P. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście, abym nagrała mini house tour o domkach wszystkich moich zwierzaczków. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli również kochacie zwierzaczki z całego serca, tak samo jak ja, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału M K P W P, abyśmy razem mogli podziwiać ten piękny świat zwierzaczków. Pa, pa!